Siema, witajcie w czwartym odcinku mitów i teorii z GTA V i rozpoczynamy sobie od teorii, według której hotel Gentry Manor miałby być nawiedzony. Będąc na miejscu, zobaczymy, że między 8 a 9 cień tworzy napisy Help na jednej ze ścian hotelu. Znajdziemy również tutaj napis będący częścią misji pobocznej dotyczącej morderstwa. Dodatkowo w wiadomościach usłyszymy o tym, że dochodziło tu do przedawkowań oraz o pojawiających się duchach w tym miejscu.
Weasel News.
Bring your assault rifle to work day. Cancel.
A celebrity ghost is spooking guests at a local hotel.
Movie news.
The famous Gentry Manor Hotel has been the site of many a celebrity overdose or adulterous romantic encounter since it opened in the 19...
Kolejnym popularnym mitem jest ten dotyczący klauna pojawiającego się w jednym z moteli i w internecie znajdziemy kilka nagrań z tego zdarzenia. W samym motelu znajdziemy kilka plam krwi oraz dziki. Teoria ta nabiera sensu, gdy zaczniemy corować w tym miejscu do bezdomnych. Czasem możemy usłyszeć, że bezdomni krzyczą „oni nadchodzą” i w internecie znajdziemy również informację, że rzadko możemy usłyszeć zdanie „ty zastrzelisz mnie i klauni wygrają” i rzeczywiście udało mi się coś takiego nagrać, ale sam nie jestem pewien, czy bezdomny wypowiada słowo klaun.
Man, you suck.
You shoot me, and the clowns win. Help me, Jesus.
Kolejny mit dotyczy możliwości zaobserwowania nowego UFO na niebie i w grze znajdziemy obóz miłośników UFO, w którym respią się NPC-ty blisko zachodu słońca, które obserwują niebo.
Unkind spirit.
I okazuje się, że podczas zachodu słońca możemy zaobserwować na niebie dwa poruszające się obiekty.
Kolejna teoria, którą można niemal na pewno potwierdzić, dotyczy śmierci Franka Mathersa i mówi ona, że za jego śmierć odpowiada jego żona, która zleca nam zadanie.
Hello.
Hello. Thank God you stopped. Were you a fan of Frank Mathers?
Frank Mathers, the TV guy who used to do the shows about space until he became obsessed with undersea exploration? No, not a huge fan.
Frank was my husband.
By not a huge <laughs> fan, I mean not a huge fan as much as a fanatic.
He was a cruel and heartless man.
Well, like I said, I was not a huge fan.
But I loved him.
Didn't he leave his sick wife and 5 kids to run off with you?
We loved each other.
I'm sure he did.
And I'm penniless now, more or less. Well, Frank's submarine broke apart while he was trying to save the San Andreas white shark. But his body was never found.
You know, people thought someone tampered with the airlocks.
That's an outright lie. That was never proven. I love Frank, and Frank loved me, which is why we invested so much money in life insurance. If we could just prove that Frank was dead and that the airlocks weren't tampered with, I would sleep so much easier.
I bet you would.
I'll make it very worth your while.
Guess I could take a look.
Podejrzenia pojawiają się w momencie, kiedy znajdziemy wszystkie części łodzi podwodnej i przedstawimy znalezione dowody jego żonie. Zacznie się ona wtedy dziwnie zachowywać, ale niezbity dowód uzyskujemy w momencie, kiedy postanowimy śledzić, dokąd ona jedzie.
Here's the good stuff. I gotta tell you, I think the airlocks were tampered with.
No, no, that's just normal wear and tear. It may surprise you to learn that along with being a beautiful, finely put together woman, I am also an expert in nautical engineering and glass degradation.
Yeah, but I mean, look, it's... Oh. Looks like Frank tried to scratch a message in with his last dying breath. It says, someone tampered with the airlocks.
The airlocks. How can that be? My poor Frank. It must have been his ex-wife, very bitter woman.
Yeah, well, I don't know anything about that. I'm not a detective, you know, but something doesn't ring true here.
No, no, I know. The police are in on it. I'm going to take this to the FIB. They'll know what to do.
Yeah, well, that's your business. Hey, ho, whoa! You said you're gonna make it worth my while.
Yes, yes. This should be plenty for your time and discretion.
It's $10.
Oh, here's a signed photo of Frank. He was a lovely person. You would have been great friends. He loved his fans. I've got to get going to the FIB, I mean.
You gotta be fucking kidding me.
Okazuje się, że przemieszcza się ona do lotniska w celu ucieczki z miasta.
I have a very important flight.
Are you mentally slow?
Najnowsza teoria mówi o tym, że wrócił zabójca nieskończonej ósemki. W grze dowiemy się, że on sam informował nas o tym, że w przyszłości zamierza wrócić. W internecie w grze znajdziemy post informujący, że ktoś przestraszony słyszy mężczyznę śpiewającego dziecięce piosenki, co pasuje do zabójcy nieskończonej ósemki i może wskazywać na jego powrót. Dużo osób z tym zabójcą łączy również napis dodany na wyspie do GTA Online. Największym dowodem na powrót mordercy są ciała na nowo dodanej wyspie, które tak samo jak ofiary zabójcy nieskończonej ósemki mają namalowaną liczbę 8. A to już wszystko w dzisiejszym odcinku, dzięki, że oglądaliście, cześć!